Urodziłem się jako osoba z podwójną seksualnością. Heteroseksualną i drugą, również heteroseksualną. W praktyce objawia się to tym, że mam, miałem dwie żony i dwa razy częściej muszę walić konia.
Jak trafiłem na ulicę? Narobiłem trochę gnoju i musiałem się ukrywać.
Pewnego dnia żony dowiedziały się o sobie. Powiem tylko, że procesy rozwodowe były bardzo brutalne. W skrócie, przez alimenty skończyłem na ulicy. Te państwo nie jest tolerancyjne dla ludzi o odmiennej seksualności jak ja.
Wylądowałem na ulicy, bo nie mogłem sobie poradzić z pewnymi wydarzeniami z przeszłości. Byłem molestowany w dzieciństwie.
Ej, niczego mi nie udowodniono.
Kto dzisiaj zbiera puszki?
Dziku.
Ja pierdolę, nie chce się ktoś ze mną zamienić?
Ja się zamienię, jak wyciągniesz flaszkę.
Ile razy wam mówiłem, że flaszka jest na czarną godzinę?
Ale jak może być czarniejsza godzina niż teraz? Jesteśmy trzeźwi.
Nie, pierdolę, nie daję.
To wypierdalaj po puszki.
Dobra. Co pierdolę?
Przepraszam.
Co? Co? Wypierdalaj! Moje puszki, ja je znalazłem.
Spokojnie, nie chcę twoich puszek.
Dziku pedał, dziku gej, pali konia cały dzień.
Ej, w gazecie, na której śpię, pierdolą, że Unia płaci za prostytutki dla bezdomnych.
Unia Europejska, co? Zawsze chciałem tam pojechać. Ale tyle się teraz dzieje w Polsce.
Ani mi nie mów.
No to chuj.
Co żeś taki smutny, dziku?
To przez to, że byłeś molestowany w dzieciństwie?
Rzekomo.
Poznałem miłość swojego życia.
Też kiedyś poznałem miłość swojego życia, ale się zestarzała.
To czym się martwisz, Dziku?
Bo to się nie może udać.
Bo jesteś bezdomnym menelem?
Nie, nie o to chodzi.
Bo jesteś gejem?
Nie jestem gejem.
Odniosłem inne wrażenie.
Akceptujemy takiego, jakim jestem.
Czyli jest jebnięta.
Nie, kurwa.
To w czym problem?
Bo chcę was poznać.
No i?
No i wiem, że narobicie mi wstydu.
Dziku, daj nam flaszkę, to niczego nie odjebiemy.
Obiecujecie?
Wiadomo.
Wiadomo, kurwa.
Dobra. Tylko niczego nie odjebcie. Zaraz wracam.
Będziemy grzeczni jak siedmiolatek chowający się w szafie.
Proszę, usiądź. Chłopaki zaraz przyjdą. I chuj mi w dupę.
Dziku!
To pedał!
Wali konia!
Cały dzień! Dał!
Dziku! Najebaliśmy się trochę.
Dziku to gej i wali cały dzień. Dziku to pedał. Kurwa, mi się żyga. I wali konia. Dziku, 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 pedał. Dziku, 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 pedał. Dziku, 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 pedał. Pedał, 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 pedał.
Dzi, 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 dziku gej, dziku gej, dziku gej. I wali cały dzień, cały dzień, cały dzień. Dziku to gej i wali cały dzień.
Wali konia! Wali konia!
Dziku to, dziku to gej i wali cały dzień.
Konia cały dzień.
Dziku to gej i wali konia
Wali konia cały... Kurwa!
dzień.
Dziku to gej. Dziku wali communication. Dziku wali communication. Dziku wali communication. Dziku wali communication.
To było dziwne. Ale piosenki były całkiem chwytliwe. Reprezentuję program Prostytutki dla bezdomnych, finansowany przez Fundusz Unii Europejskiej. Jakie prostytutki panowie preferują? Bo jak rozumiem, Dziku jest homoseksualistą.
Tak się składa, że jestem osobą z podwójną seksualnością. Obie hetero. Więc dla mnie dwie kobiece prostytutki.
Mhm.
A ile lat ma najmłodsza?
Dziku wali communication. Dziku wali communication. Dziku wali communication. Dziku wali communication.